Naprawdę nie myśleliśmy, że to będzie takie długie. To będzie po prostu minuta przerwy, żeby trochę obniżyć nastawienie wszystkich. Po prostu zaraz po tym przez całą noc się działo. Niekończąca się miłość. Czy zadzwonili do ciebie i powiedzieli, hej, wiesz co? Zmieniliśmy zdanie. Nie, to się nigdy nie wydarzyło. To się nigdy nie wydarzyło? To się nigdy nie wydarzyło. Czy już za późno? Nie, jest trochę za późno. Jest za późno. Co stało się z członkami legendarnej grupy muzycznej Commodores? Ten zespół dał nam niezapomniane piosenki i wspomnienia, ale członkowie grupy nie zawsze byli przepełnieni tym samym szczęściem. Więc chciałbyś, żeby Commodores znów się spotkali? O Boże, tak. Więc czemu nie? Przez trzydzieści lat próbowałem to zrobić. Czy wiedziałeś, że kilku członków doświadczyło nawet tragicznych i rozdzierających serce zakończeń? Co poszło nie tak? I jak to się stało, że dla niektórych z nich wszystko skończyło się tak smutno? Przyjrzyjmy się ich życiu głębiej i dowiedzmy się. Byli prawdopodobnie największym zespołem soulowym na świecie pod koniec lat siedemdziesiątych i na początku lat osiemdziesiątych. Ale zanim stali się sławni, byli po prostu grupą przyjaciół ze studiów próbujących tworzyć muzykę. Legendy Motown, Commodores zdominowali listy przebojów w latach siedemdziesiątych. Prawdopodobnie pamiętasz ich z ich ogromnych hitów, takich jak Brick House, Easy, Three Times a Lady. Zespół powstał z dwóch mniejszych grup studenckich, Mystics i Jays, które spotkały się na Uniwersytecie Tuskegee w Alabamie. Niektórzy członkowie Mystics to Lionel Richie, Thomas McCleary i William King. Nic z tego by się nie wydarzyło, gdyby młody człowiek o nazwisku Thomas McCleary nie usłyszał kogoś gwiżdżącego, gdy czekał w kolejce na uniwersytecie na południu Ameryki. Tą osobą był Lionel Richie. Thomas McCleary, gitarzysta, opowiedział w wywiadzie, jak poznał Lionela Richie. Thomas stał w kolejce rejestracyjnej na Uniwersytecie Tuskegee, gdy usłyszał, jak ktoś za nim gwiżdże jazzową melodię Ediego Harrisa. Więc odwrócił się i zapytał, czy jesteś muzykiem? Młody mężczyzna był nieśmiały i odpowiedział, że nie, niezupełnie. Thomas wyjaśnił, że tworzy zespół na pokaz talentów dla studentów pierwszego roku i szuka muzyków. Młody mężczyzna, Lionel, powiedział, że mieszka niedaleko i może zebrać kilku facetów na przesłuchanie w domu swojej babci po drugiej stronie ulicy. Zdumiał mnie fakt, że był taki niewinny i, wiesz, byliśmy tylko studentami pierwszego roku. Oboje. A ja postanowiłem znaleźć kilku facetów, wiesz, żeby założyć zespół, bo chciałem poznać dziewczyny. Kiedy Thomas przybył do domu babci Lionela, był zaskoczony, widząc Lionela schodzącego po schodach i grającego na saksofonie. Thomas się roześmiał i powiedział, myślałem, że powiedziałeś, że nie jesteś muzykiem. Lionel pokornie odpowiedział, gram trochę. Thomas od razu wiedział, że Lionel idealnie pasuje do zespołu. Nasz wokalista został powołany do wojny w Wietnamie i potrzebowaliśmy zastępcy. Wiesz, powiedziałem, hej stary, brzmisz świetnie. Co masz na myśli? Brzmię świetnie. Tak, brzmisz. Nawet nie zdawał sobie sprawy, że ma ten dar. Nie, nie zdawał. Bardzo niewinny facet. Po prostu, wiesz, Zespół wystąpił na Freshman Talent Show i ku ich zaskoczeniu wygrał. Nie mieli własnego sprzętu, więc pożyczyli go od innego zespołu kampusowego, Jays. Kiedy niektórzy członkowie Jays ukończyli szkołę, Thomas i jego przyjaciele połączyli się z nimi. Potrzebowali sprzętu, a Jays potrzebowali więcej członków. Jaysami byli Andre Callahan, Michael Gilbert a Milan Williams. Kiedy tych sześciu utalentowanych studentów połączyło siły, postanowili wybrać nową nazwę dla swojego zespołu. William King wpadł na nazwę Commodores przez szczęśliwy przypadek. Pewnego dnia otworzył słownik, przesunął palcem po stronie i wylądował na Commodore. Zaśmiał się, mówiąc, że mieli szczęście, ponieważ mogli skończyć z dużo mniej atrakcyjną nazwą, taką jak The Commodores. Byliście, wiesz, jednym z definiujących dźwięków pewnego rodzaju funkowego klimatu. Cóż, chcieliśmy wyznaczyć nową trajektorię dla muzyki. Thomas McCleary opowiedział o początkach, kiedy jechali całą noc, żeby dostać się do Nowego Jorku, mając nadzieję na znalezienie okazji do występu. Ale najpierw grupa musiała przekonać babcię Lionela, aby pozwoliła Lionelowi wyruszyć w trasę. Lionel miał iść do pracy w fabryce bomb w Joliet w stanie Illinois, więc jego babcia się martwiła. Wszyscy obiecali jej, że nie będą się angażować w narkotyki ani alkohol. I po wykonaniu kilku małych koncertów uzbierali akurat tyle pieniędzy, żeby wyruszyć, jednak zabrakło im pieniędzy na New Jersey Turnpike. Kiedy dotarli do punktu poboru opłat, nie mieli cztery przecinek pięć dolara potrzebnych do przejazdu. Poborca opłat spojrzał na ich zatłoczony samochód dostawczy i powiedział: wierzę ci, bo gdybyś miał pieniądze, wynająłbyś U-Haul. Kiedy w końcu dotarli do Nowego Jorku, nie poszło gładko. Poszli do Y M C A, mając nadzieję na zamianę pracy za pokój. Ale kiedy wrócili na zewnątrz, odkryli, że cały ich sprzęt muzyczny został skradziony. Bez pieniędzy i instrumentów czuli się zdesperowani. Wylądowali w słynnym miejscu w Harlemie o nazwie Smalls Paradise, gdzie często grały duże zespoły. Pewien facet zaoferował im pomoc w odzyskaniu sprzętu, jeśli zapłacą pięćdziesiąt dolarów, ale go nie mieli. Ku zaskoczeniu wszystkich, ten człowiek, który później został ich menadżerem, Benny Ashburn, pożyczył im pieniądze. Zorganizował nawet dla nich przesłuchanie w Smalls. Zaimponowali wszystkim, tańcząc i grając w tym samym czasie, co było nowością dla publiczności. Ich występ doprowadził do świetnej relacji z Bennym, który pomógł im rozpocząć karierę. W Smalls dostali się nawet po tym, jak Benny Ashburn został menadżerem grupy. Poznał swoją wieloletnią przyjaciółkę, Suzanne de Passe, którą Berry Gordy zatrudnił, aby pomogła mu przyciągnąć nowe talenty do jego wytwórni. Gordy zaufał Suzannie, ponieważ odniosła już sukces w biznesie muzycznym.
Jednym z pierwszych projektów Suzanne w Motown była praca z młodą grupą o nazwie The Jackson pięć, która właśnie pojawiła się w The Ed Sullivan Show i zaczynała być bardzo popularna. Aby pomóc im się jeszcze bardziej rozwinąć, The Jackson pięć potrzebowali supportu, który mógłby z nimi koncertować. Commodores byli znani z dawania niesamowitych koncertów, więc Suzanne pomyślała, że idealnie nadadzą się na support The Jackson pięć. Commodores dostali szansę koncertowania z The Jackson pięć przez dwa lata. To doświadczenie sprawiło, że stali się bardziej popularni i pozwolili im udowodnić swój talent na dużej scenie. Po trasie Berry Gordy był pod takim wrażeniem, że podpisał z The Commodores pierwszy kontrakt płytowy z Motown, rozpoczynając ich udaną karierę muzyczną. The Commodores zaczęli zdobywać uwagę dzięki instrumentalnej piosence Machine Gun. Utwór stał się popularny na wydarzeniach sportowych, a nawet pojawił się w filmach takich jak Boogie Nights i Looking for mister Goodbar. Dotarł do numeru jeden, dwadzieścia dwa na liście Billboard Hot sto. Inna piosenka, I Feel Sanctified, była funky utworem, który zainspirował późniejsze zespoły, takie jak Wild Cherry, który nagrał słynny Play That Funky Music. Commodores pojawili się nawet na krótko w filmie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku Thank God It's Friday. W filmie wykonali swoją energiczną piosenkę Too Hot to Trot podczas konkursu tanecznego, podczas gdy ich hity Brick House i Easy również zostały zaprezentowane w filmie. Odejście Lionela Richiego z grupy. Nie chciałeś opuścić The Commodores, czy to prawda? Nie miałem takiego zamiaru. Zawsze zakładam, że myślisz sobie, okej, teraz jestem Lionel Richie, jestem gotowy, żeby iść i działać na własną rękę. Jednak pośród sukcesu grupa postanowiła zrobić sobie przerwę od nagrywania i koncertowania. W tym czasie Lionel Richie, wokalista, postanowił pracować nad solowym albumem, zachęcony przez Motown, aby spróbował. Jego solowy album odniósł ogromny sukces, co skłoniło Richiego do kontynuowania kariery solowej. Jednak ten wybór nie przypadł do gustu wszystkim w The Commodores. I nawet dziś są pewne nieprzyjemne uczucia z tego powodu. Naprawdę nie myśleliśmy, że to będzie tak długie. Czy to będzie minuta przerwy, żeby trochę obniżyć nastawienie wszystkich? Po prostu zaraz po tym wydarzyło się All Night Long. Aha, Endless Love. Czy zadzwonili do ciebie i powiedzieli, hej, wiesz co? Zmieniliśmy zdanie. Nie, to się nigdy nie wydarzyło. To się nigdy nie wydarzyło? To się nigdy nie wydarzyło. Czy jest już za późno? Nie, jest trochę za późno. Jest za późno. Jest trochę za późno. Teraz jest trochę za późno. Commodores kontynuowali bez Richiego, ale nic nie było takie samo. William King, jeden z oryginalnych członków, otworzył się na temat swoich uczuć związanych z rozstaniem w wywiadzie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym. Podzielił się, że nie był zły tylko dlatego, że Richie odszedł. Two, jak odszedł, bolało. King wyjaśnił, że Richie wciąż obiecywał, że wróci do zespołu po każdym projekcie, nad którym pracował poza The Commodores. Richie najpierw powiedział, że wróci po pracy z Kennym Rogersem, potem po pracy z Dianą Ross i wreszcie po swoim własnym solowym albumie.
Za każdym razem grupa czekała, nie mogąc koncertować ani tworzyć nowej muzyki, ponieważ promotorzy nie chcieli ich rezerwować bez Richiego. King użył mocnego przykładu, aby wyjaśnić, jak wielka to była sprawa. Zapytał, czy rezerwowaliby Beatlesów bez Paula McCartneya? Dla Commodores Ritchie był ich McCartneyem, kluczową częścią ich brzmienia i atrakcyjności. Ale zamiast zrobić czyste zerwanie lub powiedzieć zespołowi wprost, że nie wraca, Ritchie trzymał ich w zawieszeniu. Grupa ostatecznie zdecydowała się iść naprzód bez niego, ale proces ten pozostawił ślad. Ritchie z kolei powiedział w wywiadach, że nie miał zamiaru ich zostawić w zawieszeniu. Naprawdę myślał, że wróci do grupy, ale pracując nad innymi projektami, odkrył, że lubi być solo. Docenił wolność niebycia przywiązanym do grupy i trudno mu było wrócić. Jednak z punktu widzenia Kinga czekanie i niepewność były trudne do wybaczenia. Więc chciałbyś, żeby The Commodores znów się zjednoczyli? O Boże, tak! Przez trzydzieści lat próbowałem to zrobić. King mówił również o tym, jak utrata Richiego wpłynęła na ich sukces. Na początku grupa myślała, że poradzą sobie bez niego. Tworzyli muzykę razem przez lata i wielu uważało, że brzmienie zespołu pochodziło ze wspólnej pracy wszystkich członków. Ale dla publiczności Ritchie wydawał się być główną gwiazdą. Ludzie zakładali, że Ritchie wyprodukował, zaaranżował i napisał wszystkie największe hity The Commodores. Chociaż napisał wiele z nich, reszta zespołu również odegrała dużą rolę. Kiedy Ritchie odszedł, zdali sobie sprawę, że większość ich publiczności była zainteresowana zespołem tylko wtedy, gdy Ritchie był jego częścią. To mocno uderzyło w grupę, zarówno pod względem popularności, jak i finansów. Jednak drugi członek zespołu, Thomas McClary, podzielił się swoimi przemyśleniami na temat waśni w grupie. Podkreślił, że zazdrość może być niebezpiecznym uczuciem. Pochwalił Lionela Richiego, mówiąc, McClary uważa, że nawet jeśli niektórzy członkowie zespołu nie chcą przyznać się do talentu Lionela, nie zmienia to faktu, że jest świetny. McClary wspomniał również, że William King jest często postrzegany jako problem. Powiedział, uważa również, że Walter Orange, inny członek zespołu, słucha za dużo Kinga, co pogarsza sprawę. Zapytany, czy chciałby, aby Commodores zjednoczyli się ponownie, McClary był podekscytowany i powiedział, mówił o tym, jak spędził prawie trzydzieści lat, próbując to zrealizować. Podzielił się wspomnieniem z dwa tysiące ósmego roku, kiedy Lionel zaprosił go i Ronalda LaPreada do wspólnego występu w Nowej Zelandii. Fani uwielbiają oglądać ich ponownie na scenie. McClary wspomniał również, że w dwa tysiące dziewiątym roku Lionel chciał, aby wystąpili na Essence Music Festival w Nowym Orleanie. Próbowali zaprosić pozostałych członków zespołu, ale gorycz była zbyt silna.
Niektórzy nie rozmawiali z Lionelem od czterdziestu lat. McClary czuje się sfrustrowany, mówiąc, jasne jest, że McClary ma nadzieję na czas, kiedy wszyscy będą mogli się znowu spotkać. Po odejściu Lionela Richiego z zespołu zastąpił go Skylar Jett jako nowy współprowadzący wokalista. Inny z członków założycieli, Thomas McClary, postanowił opuścić grupę. Chciał rozpocząć karierę solową i stworzyć firmę muzyki gospel. W niedawnym wywiadzie podzielił się swoimi przemyśleniami na temat tego, dlaczego on i Lionel Richie odeszli. McClary wyjaśnił, że w zespole zaszły zmiany. Zauważył, że niektórzy członkowie nie byli już tak podekscytowani muzyką. Rozpraszały ich inne rzeczy w życiu. To sprawiło, że poczuł, że musi pomóc utrzymać zespół silnym. McClary wspomniał również o smutnym momencie, kiedy Benny Ashburn, ich wieloletni menedżer i duża część zespołu, zmarł. Jego śmierć wpłynęła na wszystkich. Było ciężko, bo McClary czuł, że wygrywają jako zespół, ale niektórzy członkowie nie grali najlepiej. Porównał to do drużyny sportowej. Nawet jeśli nie jesteś tym, który zdobywa punkty, nadal chcesz, żeby drużyna wygrała. Po opuszczeniu Commodores, McClary i Lionel Richie pracowali nad projektami z innymi artystami. Napisali razem piosenki dla Kenny'ego Rogersa i Diany Ross, w tym piosenkę do słynnego filmu Endless Love. McClary chciał przypomnieć wszystkim, że świetnie sobie radzą, nawet jeśli nie wszyscy czuli to samo. Po odejściu McClary'ego zastąpił go gitarzysta i wokalista Sheldon Reynolds. Reynolds wniósł do zespołu nową energię, jednak wkrótce potem Sheldon odszedł. W ten sposób Commodores zostali bez gitarzysty, więc William Walking, trębacz, postanowił przejąć gitarę podczas ich występów na żywo. Kilka lat później inny ważny członek, klawiszowiec Milan Williams, opuścił zespół. Ale zanim odszedł, przeżył przerażające doświadczenie. Leciał samolotem jednosilnikowym, gdy coś poszło nie tak. Musiał rozbić samolot na ruchliwej autostradzie w Phoenix w Arizonie. To była bardzo niebezpieczna sytuacja, ale na szczęście Milan i agent prasowy zespołu wyszli z samolotu bez żadnych obrażeń. Samolot jednak zapalił się i został całkowicie zniszczony. Ten incydent mógł skończyć się bardzo źle, ale obaj mężczyźni mieli szczęście, że wyszli z tego bez szwanku. Przewińmy do później, kiedy Milan Williams postanowił opuścić zespół. Jego decyzja była dość poważna, ponieważ odmówił występów w R P A w erze apartheidu. Apartheid był czasem, kiedy czarni i biali ludzie w R P A byli traktowani bardzo różnie i niesprawiedliwie. Milan stanął w obronie tego, co uważał za słuszne, ale ten wybór wywołał wiele napięć w zespole. Jego odejście oznaczało koniec pierwotnego składu Commodores, który odniósł duży sukces. Po jego odejściu zespół zaczął zmieniać styl i odchodzić od funkiego brzmienia, które przyniosło im sławę. Był to trudny czas dla grupy, ponieważ próbowali znaleźć nową tożsamość bez jednego z kluczowych członków. Niestety, ta historia nie kończy się dobrze dla Milana Williamsa. W latach po opuszczeniu Commodores zdiagnozowano u niego białaczkę, rodzaj raka.
Walczył z chorobą z całych sił, ale po dwóch latach zmagań zmarł w dwa tysiące szóstym roku. Jego śmierć była ciężkim ciosem dla zespołu i ich fanów. Wielu ludzi, którzy kochali Commodores, było załamanych, słysząc wiadomość o jego śmierci. Milan nie był tylko świetnym muzykiem, był również znaczącą częścią historii grupy. Zespół stanął również przed innymi wyzwaniami. Ronald Leppard, basista, również opuścił Commodores i przeprowadził się do Nowej Zelandii. Po opuszczeniu zespołu poradził sobie z własnymi problemami, a życie również stało się inne dla niego. Utrata Milana i zmiany w zespole utrudniły Commodores utrzymanie ich pierwotnego ducha. Łatwe jak niedzielny poranek. Podobnie jak wiele zespołów, które istnieją od dawna, borykają się z poważnymi problemami finansowymi i prawnymi wśród swoich członków. Problemy te dotyczą głównie nazwy zespołu i sposobu podziału pieniędzy z ich muzyki. Ponieważ pierwotni członkowie podążali różnymi ścieżkami, trudniej było się zjednoczyć bez napięć. Kłopoty zaczęły się, gdy McCleary zaczął używać nazwy The Commodores w dwa tysiące trzynastym roku dla swojego zespołu, podczas gdy King i Orange nadal występowali jako The Commodores z innymi muzykami. Doprowadziło to do zamieszania wśród fanów i stworzyło potrzebę podjęcia kroków prawnych. Doprowadziło to do długiej batalii prawnej z innymi członkami zespołu, w tym Williamem Kingiem i Walterem Orange. W dwa tysiące osiemnastym roku sąd na Florydzie wydał orzeczenie na korzyść pozostałych członków The Commodores. Sąd orzekł, że tylko oni mogą używać nazwy zespołu za pośrednictwem założonej przez siebie firmy. Sąd znalazł dwa główne powody swojego orzeczenia. Po pierwsze, stwierdzili, że pierwotni członkowie, którzy nadal występowali razem jako The Commodores, mieli prawa do nazwy na mocy prawa zwyczajowego. Oznacza to, że mieli prawo do używania nazwy, ponieważ to oni byli nadal aktywni jako grupa. Po drugie, różne umowy zawarte przez zespół na przestrzeni lat wykazały, że własność nazwy grupy była dzielona między wszystkich członków, ale nie pozwalały żadnemu członkowi używać jej samodzielnie, jeśli opuścił grupę. Sąd orzekł, że pierwotni członkowie, którzy pozostali w zespole, mają prawa do nazwy, nawet jeśli członek założycielski odejdzie. McCleary mógł powiedzieć, że był pierwotnym członkiem The Commodores, ale nie mógł używać nazwy do promowania siebie ani swojej muzyki. Oznaczało to, że nie mógł nazwać swojego zespołu The Commodores z udziałem Thomasa McCleary'ego ani The dwa tysiące czternaście Commodores, ponieważ mogłoby to wprowadzić fanów w błąd co do tego, którą grupę oglądają. Z czasem muzyka The Commodores zmieniła się z ich oryginalnego funky brzmienia na bardziej komercyjny styl pop. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku do zespołu dołączyli James Dean J D Nicholas jako współprowadzący wokalista obok Waltera Clyde'a Orange'a, perkusisty. Jednak po pewnym czasie bez wielkich hitów w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku w końcu odnieśli sukces. W tym roku wydali swój ostatni album z Motown Records, Night Shift, na którym znalazła się piosenka Night Shift, hołd dla Marvina Gaye'a i Jackie Wilson. Sprawiła, że niektórzy fani byli niezadowoleni.
Wielu fanów tęskniło za starym, żywym brzmieniem i nie było pewnych nowego stylu pop. Ta zmiana nie była tylko spowodowana tym, że zespół chciał spróbować czegoś innego. Przemysł muzyczny również szybko się zmieniał. W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych zaczęła dominować nowa technologia. Ludzie zaczęli słuchać muzyki na różne sposoby, zwłaszcza wraz z rozwojem muzyki cyfrowej. Z tego powodu wytwórnie płytowe naciskały na zespoły takie jak The Commodores, aby dotarły do szerszej publiczności. Chcieli sprzedać więcej płyt, co oznaczało zmianę muzyki, aby pasowała do tego, co było popularne w danym momencie. Te zmiany utrudniły życie zespołom, które istniały już od jakiegoś czasu. Commodores musieli wymyślić, jak zatrzymać starych fanów, a jednocześnie przyciągnąć nowych. Musieli zmierzyć się z wyzwaniem pozostania na czasie w szybko zmieniającej się branży. Niektórzy starsi fani poczuli się pominięci, podczas gdy nowi słuchacze byli ciekawi ich nowego brzmienia. W dwa tysiące dziesiątym roku The Commodores nagrali ponownie Night Shift jako hołd dla Michaela Jacksona po jego śmierci w dwa tysiące dziewiątym roku. Decyzja ta została zainspirowana momentem, który mieli podczas trasy koncertowej w Europie. dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku występowali na Wembley Arena w Londynie. Gdy usłyszeli wiadomość o śmierci Michaela Jacksona, początkowo myśleli, że to plotka. Ale po potwierdzeniu wiadomości w garderobie zespół był głęboko zasmucony. Już następnego wieczoru podczas koncertu w Birmingham wokalista J D Nicholas dodał imię Michaela Jacksona do tekstu Night Shift. Ten moment zainspirował zespół do ponownego nagrania Night Shift z nowymi tekstami jako hołdu dla Jacksona w pierwszą rocznicę jego śmierci. Grupa inspirowała się legendarnymi artystami. Commodores chcieli połączyć te wpływy, aby stworzyć coś wyjątkowego. Ich celem było surowe, sprośne brzmienie, które byłoby autentyczne i atrakcyjne dla każdego. Kreatywność zespołu się opłaciła, prowadząc ich do wielkiego sukcesu. Commodores sprzedali ponad siedemdziesiąt milionów albumów na całym świecie. To niewiarygodna liczba. Ich muzyka znalazła oddźwięk wśród fanów z wielu środowisk. Są znani z płynnych melodii i wpadających w ucho melodii, które sprawiają, że ludzie śpiewają razem z nimi. Commodores również otrzymali wiele uznania za swoją pracę. Zostali wprowadzeni do Alabama Music Hall of Fame i Vocal Group Hall of Fame. Te wyróżnienia pokazują, jak bardzo szanuje ich społeczność muzyczna. Zostali również nominowani do dziewięciu nagród Grammy, co jest dużym osiągnięciem w branży muzycznej. Zdobyli jedną nagrodę Grammy, co dopisuje do ich listy osiągnięć. Przez lata Commodores byli aktywni w świecie muzyki. W dwa tysiące dwudziestym roku w skład zespołu wchodziło trzech kluczowych członków: Walter Clyde Orange, J D Nicholas i William Watt King, a także pięcioosobowy zespół, który nazywają The Mean Machine. Razem nadal występują na arenach, w teatrach i na festiwalach na całym świecie, utrzymując swoją muzykę przy życiu zarówno dla starych, jak i nowych fanów.
Ich muzyka poruszyła ludzi na całym świecie, a ich dziedzictwo trwa do dziś. Nawet pomimo wszystkich wzlotów i upadków, Commodores pozostają oddani występom i honorowaniu muzycznych legend, które były przed nimi.